Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale z serii sto dni do matury. Dzisiaj będziemy kontynuować temat ciągu arytmetycznego, oczywiście z poziomu właśnie podstawowego i wybrałam kilka zadań C K E, które według mnie są fajne i właśnie pomagają budować intuicję. Też postaram się pokazać na przykład na przykładzie tego zadania, w jaki sposób, ja na to mówię, dopychać zadania tak kolanem, czyli innymi słowy po prostu robić je bez konkretnego rozwiązania, tylko używając po prostu mózgu, tak? Czyli myślimy i analizujemy, co powinno być, co ma sens, a co nie. Pamiętajcie oczywiście, żeby obejrzeć poprzedni film, na którym sobie troszkę szerzej o tym ciągu yy, mówimy. Dzisiaj będziemy w tym konkretnym filmie rozwiązywać tylko niektóre wybrane przeze mnie zadania. Jeżeli oczywiście uważacie, że inne są fajne i ciekawe, to, yy, i ciekawe, to możecie podzielić się nimi w komentarzach. Dodatkowo zapraszam Was do subskrypcji kanału, do lajkowania, do komentowania, do dołączenia do grupy na Facebooku i w opisie filmu znajdziecie też link do innych moich social mediów. No dobrze, przechodzimy do zadanka. Liczby dwa, minus jeden, minus cztery są trzema kolejnymi wyrazami ciągu arytmetycznego określonego dla liczb naturalnych n większych bądź równych od jeden. Wzór ogólny tego ciągu ma postać. No to skoro nas pytają o wzór ogólny, to pytają nas o wzór na A N. No i pierwsze, co ja sobie tutaj mogę zauważyć, to to, że no ten ciąg będzie malejący. Skoro on będzie malejący, to odpowiedź B i odpowiedź C od razu odpada, więc nawet gdybyście mieli strzelać już na tym etapie, no to zwiększacie swoje szanse, prawda? Tego, że jednak ta odpowiedź będzie poprawna. No ale ja bym to zrobiła w ten sposób, że tym moim R-em już na wstępie widzę, że moje R to jest minus trzy, prawda? Więc skoro R to się równa minus trzy, no to ja wiem, że R to jest to, co stoi przy n, więc to na pewno będzie tutaj odpowiedź D. I to widzimy po prostu robiąc malutkie obliczenie w głowie. Jak też to inaczej możemy zrobić? Ja się mogę zastanawiać, skoro to są trzy początkowe wyrazy, no to znaczy, że to jest A jeden, A dwa i A trzy. Ja się mogę zastanowić, czy jak ja sobie podstawię A jeden tutaj, to czy ja rzeczywiście dostanę dwa. No to zauważcie, że jak tutaj podstawię A jeden, to będę miała dwa, więc powiedzmy, że no niby okej, tutaj będę miała minus dwa, więc od razu odpada. Tu będę miała minus dwa, więc odpada, no i tutaj rzeczywiście będę miała mm, dwa. Jeżeli podstawię sobie A dwa, czyli dwójeczkę, no to to będzie minus dwa plus trzy, czyli jeden, więc już odpada. No to skoro już te wszystkie skreśliłam, no to to musi być D. Można by było też po prostu obliczyć, korzystając z tego, że A jeden to jest dwa, a n to jest A jeden plus n minus jeden razy r, no i podstawiając sobie to minus jeden razy r i podstawiając sobie te, to nasze r, które wyliczyliśmy, czyli minus trzy w to miejsce. Więc tych sposobów jest naprawdę dużo. No ale co trzeba sobie stąd wyciągnąć, to właśnie to, że To nasze R w ciągu arytmetycznym stoi przy n. Czyli my mamy tak naprawdę R N, tak? Zresztą ma to sens, bo ten ciąg A N, ten wzór na n-ty wyraz, to jest A jeden plus n minus jeden razy R, czyli to jest A jeden plus N R minus R, więc mamy tak naprawdę N R dodać A jeden minus R. To nie będzie zawierać n, prawda? Nie ma gdzie, to, będą, to będzie liczba. Tutaj się kryje to nasze R przy tym n, więc łatwo to znaleźć. Kolejne zadanko. Oceń prawdziwość tych, yy, tych stwierdzeń. Dany jest ciąg A N określony takim wzorem minus trzy n plus pięć dla każdej liczby naturalnej. Yy, Pytanie, czy liczby dwa, minus jeden i minus cztery są trzema początkowymi wyrazami tego ciągu, no i czy A N jest ciągiem arytmetycznym o różnicy pięć. A N jest ciągiem arytmetycznym, no tak naprawdę widzimy to po tej postaci, bo ciąg arytmetyczny, no to mamy taki troszeczkę, mamy tą postać bardzo zbliżoną do tej funkcji liniowej, prawda? No i to nasze R stoi przy n i my już o tym wiemy, więc tutaj oczywiście to nie będzie pięć, tylko to będzie trzy, więc tutaj mamy fałsz. A tutaj ja już widzę, że to moje R to rzeczywiście jest minus trzy, no i sobie mogę podstawić dla pierwszego A jeden, to będzie dwa, tak? Bo jak sobie podstawię tutaj jeden, to mam minus trzy plus pięć, czyli rzeczywiście dwa. No i z tego oto otrzymujemy, że to jest prawda. Dałoby się to zrobić inaczej, czyli ja sobie to moje R mogę wyliczyć jako chociażby A dwa minus A jeden i mogłabym sobie policzyć A jeden, A dwa, A trzy, korzystając z tego wzoru, czyli to by było minus trzy razy jeden plus pięć, czyli dwa, minus trzy razy dwa plus pięć, czyli yy, minus, minus trzy razy trzy plus pięć, czyli minus dziewięć plus cztery, czyli minus cztery. Więc to widzę, no i wtedy tutaj R po prostu jako A dwa minus A jeden, czyli minus jeden minus dwa, czyli minus trzy, no i wiem, że to jest wtedy fałsz. Ale też no mogliśmy sobie to tak troszeczkę szybciej zrobić. Na przykład ten, to drugie stwierdzenie od razu można było odczytać. Dobrze, troszkę dłuższe zadanie, ale też według mnie bardzo fajne. Dany jest ciąg A N określony takim wzorem trzy n minus jeden, czyli tutaj mamy ten wzór na ciąg A N. No my wiemy, że to jest ciąg arytmetyczny, prawda? Bo to jest tak jak ta funkcja liniowa. No i trzeba dokończyć. Ciąg A N jest rosnący, malejący, stały. No i dlaczego? No to ja wiem, że to na pewno będzie ciąg rosnący, to to już wiemy, prawda? No a dlaczego? No dlatego, że A N plus jeden minus A N, i tutaj nawet mi pokazują, co ja mam policzyć, ale zresztą w taki sposób sobie wykazujemy monotoniczność ciągów, to będzie tak naprawdę i jak ja bym to podstawiła i przeliczyła, to by mi wyszło trzy. Dlaczego ja wiem, że tu mi wyjdzie trzy? Dlatego, że ja wiem, że to jest ciąg arytmetyczny, bo ja widzę tą postać, prawda? Jak już się nauczyliśmy rozróżniać te ciągi arytmetyczne, no to naprawdę już idzie nam troszkę łatwiej. I skoro ja wiem, że to jest ciąg arytmetyczny, to ja wiem, że ta różnica dwóch kolejnych wyrazów, czyli A N plus jeden minus A N, musi wychodzić R. A ja wiem, że moje R to jest to, co stoi przy n.
No więc w taki sposób ja od razu wiedziałam, że to jest A trzy. Tak? Oczywiście można też by było to po prostu policzyć. To A N plus jeden minus A N i to trzy jest większe od zera i stąd wiemy, że ten ciąg jest rosnący. Najmniejszą wartością n, dla której wyraz A N jest większy od dwudziestu pięciu, jest. I tutaj chciałabym się odnieść do troszeczkę innej treści zadania. Coś w sumie, co jest... Wrócimy za sekundkę do tego, ale właśnie, zanim, zanim sobie rozwiążemy to, to pytanie, czy ciągi będą mieć najmniejsze wartości, na przykład arytmetyczne. I tutaj y, oczywiście to zależy. Y, jeśli my będziemy mieć ciąg, który jest rosnący, tak jak w tym przypadku, to najmniejsza wartość będzie dla n równego jeden, tak? Dlatego, że skoro on rośnie, to każdy kolejny będzie już większy, prawda? A gdybym miała ciąg malejący, to największa wartość by była. I to by było y, oczywiście, oczywiście, kiedy mówię o ciągach arytmetycznych. Y, no i to by było y, po prostu A jeden, ale to by było tylko dla ciągów arytmetycznych. Pamiętajcie, że przy innych ciągach no to nie da się tego tak jasno określić. Przy ciągu arytmetycznym jesteśmy pewni, że dla ciągu arytmetycznego rosnącego mamy najmniejszą wartość, tak, dla wszystkich nów, a dla ciągu arytmetycznego malejącego mamy największą. No dobrze, no to nas pytają tutaj o coś innego, bo nas pytają o najmniejszą wartość n, dla której wyraz A N jest większy od dwudziestu pięciu. Więc wystarczy to policzyć. Czyli trzy n minus jeden jest większe od dwudziestu pięciu, czyli trzy n jest większe od dwudziestu sześciu, no to n jest większe od dwudziestu sześciu trzecich. No to dwadzieścia sześć trzecich to jest osiem i dwie trzecie, więc najmniejszą wartością n, dla których ten A N jest większy, no to najmniejsze naturalne n to będzie dziewięć, czyli to jest odpowiedź B. Suma n początkowych wyrazów jest równa pięćdziesiąt siedem. Dla jakiego n? Czyli pytają nas, dla jakiego n S N jest równe pięćdziesiąt siedem. No to możemy sobie to podstawić. Potrzebujemy na pewno A jeden i to będzie nic innego jak trzy minus jeden, czyli dwa. Więc pięćdziesiąt siedem będzie równe A jeden, czyli dwa, dodać A N, czyli trzy n minus jeden, prawda? Tutaj mamy ten wzór, przez dwa razy n po prostu. To sobie to mogę przemnożyć przez dwa i tu będę miała sto czternaście równa się i tutaj mam trzy n plus jeden razy n, czyli trzy n kwadrat plus n minus sto czternaście będzie zero. To sobie to po prostu tutaj rozwiążmy. No to delta jeden minus cztery razy trzy razy minus sto czternaście. Użyję sobie kalkulatora do tego. Czyli mam tak, cztery razy trzy razy sto czternaście dodać jeden, to mam jeden, trzy, sześć, dziewięć.
I pierwiastek z tej delty to jest trzydzieści siedem. Czyli mam n jeden i mam n dwa. Tutaj pamiętajcie o tym, że musimy mieć przez sześć, czyli będę miała minus jeden, minus trzydzieści siedem, minus osiem, dodać trzydzieści siedem, czyli tu jest minus trzydzieści osiem przez sześć i to będzie ujemne, więc nawet tego nie doliczam, bo n musi być naturalne. Tutaj oczywiście mamy mieć trzydzieści siedem, czyli tu będzie trzydzieści sześć przez sześć, czyli to jest sześć. No i to jest odpowiedź A. Czy dałoby się to zrobić inaczej, bez takiego rozpisywania? Oczywiście, że tak. Mogłabym sobie policzyć S, sumę sześciu, mogłabym sobie policzyć sumę dwudziestu trzech, sumę pięciu, sumę jedenastu i sprawdzić, która z tych sum da mi pięćdziesiąt siedem. Troszkę dłuższe, ale no można by było też w ten sposób sobie to zrobić. Kolejne zadanko, takie bardziej na myślenie. Ciągi A N, B N oraz C N są określone dla każdej liczby naturalnej w taki sposób. A N to jest sześć n kwadrat minus n do trzeciej, B N to jest dwa n dodać trzynaście i C N to jest dwa do n tej. Wskaż zdanie prawdziwe. Ciąg A N jest arytmetyczny, ciąg B N jest arytmetyczny, ciąg C N jest arytmetyczny. Wśród ciągów nie ma ciągu arytmetycznego. No i my wiemy, że ciągi arytmetyczne mają mieć postać funkcji liniowej. W takim razie A y, odpada, C odpada, bo to jest dwa do n tej, tak? Więc od razu ja wiem, że to będzie B na samym wstępie. Jeżeli oczywiście nie ufacie, to można sobie sprawdzić, dla którego A N plus jeden minus A N będzie stałe, czyli nie będzie zależeć od R. Trzynastka. Ciąg arytmetyczny A N jest określony dla każdej liczby naturalnej. Wiemy, że trzeci wyraz i piąty spełniają warunek. No i pytanie jest o czwarty wyraz. No to zauważmy sobie, że my tutaj możemy sobie skorzystać z własności, że A N plus jeden dodać A N minus jeden, czy też o, żeby bardziej tak y, odpowiadało to temu, co tu mamy, czyli A N minus jeden dodać A N plus jeden przez dwa, to jest po prostu A N, czyli środkowy wyraz to jest średnia arytmetyczna dwóch skrajnych. To zauważcie, że ta czwóreczka jest w środku pomiędzy trójką a piątką. Czyli ja wiem, że A cztery mogłabym sobie policzyć z tej własności, że to jest A trzy plus A pięć przez dwa. No to to by było pięćdziesiąt osiem przez dwa, czyli dwadzieścia dziewięć. No i tutaj zachęcam Was właśnie do tego, żeby w momencie, w którym macie taką sumę takich jakichś różnych wyrazów, na przykład A trzy plus A pięć. Równie dobrze mogło to by być A dwa plus A sześć, czyli gdybym ja tą część zmieniła na A dwa plus A sześć, powinno nam wyjść dokładnie to samo, no bo A cztery jest w środku. Ale wtedy na przykład moglibyśmy sobie skorzystać z tego, że A cztery to jest A jeden plus trzy R, a to jest równe A jeden plus R plus A jeden plus yy, pięć R. Czyli to jest równe dwa A jeden plus sześć R, czyli to jest dwa razy A jeden plus trzy R. Więc jak ja szukam tego, a ja wiem, że całość jest równa pięćdziesiąt osiem, no to dwa A jeden plus trzy R jest równe pięćdziesiąt osiem, no i wtedy bym wiedziała, że A jeden plus trzy R to jest dwadzieścia dziewięć też. Czyli zawsze po prostu to będzie środkowy wyraz.
No dobrze. Dany jest rosnący ciąg arytmetyczny określony dla każdych liczb naturalnych. Powinno być n oczywiście. O wyrazach dodatnich. Wiemy, że A dwa plus A dziewięć równa się, no i tutaj będzie A cztery plus A ile. I mnie interesuje to, ile tutaj będzie, tak? No to w dość łatwy sposób sobie to wyliczymy, bo A dwa to jest A jeden plus R, a A dziewięć to jest A jeden plus osiem R, A cztery to jest A jeden plus, no i tutaj byśmy mieli trzy R, no i tu miejmy to A K. No to zauważmy, że to się nam pięknie skraca i zostaje mi A jeden plus dziewięć R minus trzy R, czyli plus sześć R. To ma być A K, co nie? No ale A jeden plus sześć R to by było po prostu, no ile? A siedem, prawda? Czyli moje K to jest siedem. Tak naprawdę zauważcie, że tutaj w takiej sytuacji te wasze indeksiki muszą się sumować z tymi. To tak w ramach intuicji. Można by też było to A K sobie zamienić, że to jest A jeden plus K minus jeden razy R. No i wtedy sobie porównać, że K minus jeden y, musi być równe sześć, czyli K musi być równe siedem. No jest na pewno jeszcze kilka innych sposobów na to zadanie. No i wygląda na to, że to wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że te zadania rzeczywiście były mniej schematyczne, że i rzeczywiście mogły sprawić Wam trudność i że po tym filmie już wszystko będzie jasne. W kolejnym filmie przejdziemy sobie do ciągu geometrycznego, więc zapraszam Was jeszcze raz do subskrypcji, do lajkowania. Będzie mi miło, jeżeli skomentujecie. No i zapraszam Was na grupę na Facebooku. A na dzisiaj to tyle. Cześć!